Witam, witam was wszystkich po raz kolejny. Mam nadzieję, że się nie stęskniliście. Nie zdążyłem wam podziękować za pięćdziesiąt tysięcy subów na tym kanale. Mam już nawet trochę więcej, w sumie już można by było świętować sześćdziesiąt. Możemy przerobić tą liczbę. Nie chce mi się w sumie trochę. Tą mapkę wykonał X Krzychu. Obiecałem wam specjal, dałem też pościg, żeby wykonać swoje mapki i dostałem kilka propozycji, między innymi tą. Ponoć ten wielki przycisk za pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, który otrzymuję dzięki wam, to jednocześnie wielki detonator, który za chwilę wysadzimy sobie oczywiście w powietrze. Dziękuję, że mogę to sprawdzić dzięki wam, dziękuję za każdego subika, dziękuję jeszcze raz bardzo. Pamiętajcie, że w ramach z tej okazji możecie dawać kolejne subiki i z tej okazji możecie dawać kolejne łapeczki. Tymczasem ja wcisnę nasz przycisk detonacji i zobaczymy, co z tego wyniknie, co dla nas przygotował X Krzychu, co tu się stanie. Naprawdę nie wiem, czego się spodziewać. No i co? Komputer żyje, więc chyba wszystko git. Słaba ta mapka. To tyle? Halo? To ja. Halo? Co jest? Poczekajcie, bo to nie jest ta wersja Minecrafta. Jak mogliście zobaczyć przed chwilą, kompletnie nic się nie stało, ale teraz już mamy na nowo załadowaną mapkę, dodatkowo ze specjalnym teksturpakiem, który w sumie dużo nie zmienił. W każdym razie nas interesuje wybuch. Wciśnijmy nasz przycisk i zobaczmy, co się stanie. Czy komputer wybuchnie? No na razie nic się nie dzieje. Halo? Halo? To tyle? To słaba ta mapka, powiem wam szczerze, że tak coś no... Podgląd na T N T. Wróć na wstęp, może, może T N T trzeba zobaczyć. O! Jest T N T. I to, o jest! Ile tu jest T N T? O kurcze. Dobra, no przycisk powinien działać. Co jest, no? Nie wiem, ustawiłem dobrą wersję Minecrafta, natomiast y, to nie chce działać, dlatego po prostu tam podejdę, y, użyjemy zapalniczki. O, jest! Było odliczanie! Tak! Już powinno być boom, patrzcie. Ale nie wiem, czemu nie ma boom. Dobra, chodźcie, odpalimy to ręcznie. Trzeba przyznać, że te pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji jest naprawdę ogromne. Można byłoby wręcz powiedzieć, że każde te jedno T N T to każdy z was, każde z tych T N T to jeden z moich widzów. Właśnie teraz będziecie wybuchać w tym momencie i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak epicko rozwali mi się komputer na przykład. Dlatego bierzemy sobie zapalniczkę. Proszę bardzo, krzesiwo. I podpalamy.
I uciekamy, bo to się dobrze nie skończy i dużo tutaj z tego oczywiście nie zostanie. Mam nadzieję, że jakkolwiek mój komputer to wytrzyma. Kompletna masakra! Wszystkie T N T wybuchają po kolei. Wygląda to naprawdę wspaniale. I jeszcze raz bardzo dziękuję wam za tą przepiękną, ogromną, okrągłą liczbę subskrypcji. Wybucha niczym piękne petardy na niebie w Minecrafcie. Dosłownie każde T N T wybuchło. Cały napis pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji został wyżarty od początku do samego końca. Aż wspaniałe i niesamowite, a jeszcze piękniejszy jest krater, który tutaj powstał. Coś niesamowitego. A co najlepsze, to nie był jedyny specjal, który na mnie czekał. Mamy jeszcze inne mapki wykonane właśnie w ramach specjalnego pięćdziesiąt K, o które prosiłem. Mamy tu chociażby wielkiego mojego kota. To twój kot, uwaga, nie wchodzić do kota. No i jest... A, no wszedłem, no. Faj, fajny kot jest w środku, ale to nie wszystko, bo kotów mamy jeszcze sporo. Naprawdę, to fajny specjal, dostaliśmy masę grubasów. Teraz mają dzień, mają święto, pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, nawet pozwolę je uwolnić i będę je traktował wyjątkowo dobrze. Nie użyjemy diamentowego miecza, tak więc zejdziemy sobie, tu są jeszcze, jeszcze więcej kotów, mamy tutaj nawet ponoć w ramach naszego specjalu, tu jest nawet dla nich kuweta, żyją w diaksach, naprawdę wyjątkowo dobrze. Są dzisiaj przeze mnie traktowane i idziemy sobie jeszcze może wysadzić jakieś świąteczne pięćdziesięciotysięczne T N T, bo takie również zostało przygotowane na tej mapie. Mamy tu kolejny napis pięćdziesiąt tysięcy, nie do końca wiem, jak on się ma pojawić, jak to działa, ale zaraz zobaczymy. Tu mamy jeszcze jakiś dziwny blok, tutaj mamy coś takiego, nie wiem, jakaś wajcha, wcisnąłem, zobaczymy, co się stanie, chyba nic, ale mamy jeszcze jedną dźwignię. O! I mamy nasz pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, już płonie, już wybucha. No i możemy świętować nasze pięćdziesiąt tysięcy subów w epicki sposób i zobaczyć. No, zniszczenia nie są takie duże w sumie, jakby nie patrzeć, ale te petardy były naprawdę super pomysłem i za niego naprawdę dziękuję. Od Daf, Dafsz Shadow, to, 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 dokładnie. Ale to oczywiście nie była ostatnia mapka w ramach specjalu. Mamy jeszcze jeden napis pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Zobaczcie, jaki ładny, jaki okrągły, jak dobrze wykonany, prawie jak na komputerze. Niestety <laughs> tutaj twórca mapki włączył mi tryb survival, więc zapewne nie pożyje zbyt długo przy tej ilości T N T. By Jakub, dziękujemy. Na mapie jest około stu kotów, akurat ciężko je znaleźć, mam nadzieję, że gdzieś są na napisie, żeby na pewno również cieszyły się z moich subskrypcji i również poczuły eksplozję szczęścia. Tak więc y, możemy powoli wracać. Y, y, mogę wysłać drugą mapkę do wysadzenia. Tak więc możemy wcisnąć nasze dźwignię, możemy włączyć oświetlenie, Game Mode jeden. O, mamy tryb kreatywny włączony, więc jednak przeżyjemy. Mamy oświetlenie. A, możemy zgasić oświetlenie, nie, jednak się przyda. No i odpalamy oczywiście nasz specjal. Zobaczmy, co z niego powstanie, jak będzie wyglądał.
Halo? Te wasze specjale jakoś nie chcą działać. <laughs> Co jest? Mamy domek jeszcze obok. O, to jest dom wieśniaków. Okej. Nie wiem czemu nasze T N T nie chce zapłonąć. Może yy, musi przejść sygnał. O! Chyba widzę, w czym problem. Sygnał po prostu nawet nie dotknął naszego T N T. No, jest to średnio zaprojektowane, no jak widzicie czasami mapki po was muszę troszeczkę poprawić, ale oczywiście twórca miał dobre intencje, dlatego tutaj jednym dirtem na pewno wszystko uda nam się naprawić. Na przykład w ten sposób zaczniemy sobie od wielkiego zera, no i już po chwili cały nasz napis, cały nasz napis zostaje wysadzony w powietrze. Wygląda to naprawdę epicko. Ale to oczywiście jeszcze nie wszystko, bo swoją mapkę wykonał jeszcze użytkownik Gabrelogin, któremu pchlarze uciekły na mapce, dlatego trzeba uważać. Mas, ma, mapkę ponoć zrobił sam i zajęło mu to dwie godziny, nie było używanych żadnych dziwnych pluginów. No i mamy nasze pięćdziesiąt ka, tutaj był trochę jednak lenistwo, lenistwo weszło, co prawda mapka była tworzona dwie godziny. No i jestem skłonny w to uwierzyć, bo tutaj koledze nie chciało się dorabiać zer do tego napisu i po prostu jest pięćdziesiąt przecinek zero zero. Już chciał zrobić pięćdziesiąt tysięcy, dać jeszcze jedno zero, uznano, że da po prostu K, więc y, też jest y, spoko i też taką wersję oczywiście akceptujemy. No ale przydałoby się to najpierw wysadzić. Czy jest jakaś dźwignia do wysadzenia tego T N T? Chyba jest i to chyba ten przycisk. No nie. Chyba musimy po prostu użyć zapalniczki. Na szczęście mamy tutaj jeszcze masę różnych kotów, które również z nami będą świętować właśnie moje pięćdziesiąt tysięcy subów. Może zaczniemy sobie idealnie od tej kropeczki, od której to właśnie zacznie się całe nasze świętowanie, cały nasz Sylwester z okazji pięćdziesięciu tysięcy subów. Właśnie wszystko ruszyło i właśnie zostało podpalone. Teraz już... Ech, nie przemyślałem tego, poczekajcie. <laughs> O, już po chwili zapaliło się poprawnie, teraz już z pewnością cały nasz napis zostanie wysadzony w powietrze. No i możemy już świętować wraz z kotami właśnie to, że otrzymałem pięćdziesiąt tysięcy subów. Jeszcze trochę, jak tak dalej pójdzie, będzie sto. Jak widać, nasze koty tak bardzo się ucieszyły, że aż zrespiła się z nich tutaj sieć pajęcza. Tak więc jeszcze raz wszystkim wam dziękuję za pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Mam nadzieję, że szybko dobijemy do stówy. Na pewno pomogą mi wasze lajeczki, wasze subiki i wasze dzwonki. Tak więc będę wdzięczny za waszą aktywność pod tymi odcinkami, jak i również pamiętajcie, że ciągle możecie wysłać swoje mapki na wskazany e-mail. Oczywiście dobrze spakowane w formacie R A R w załączniku to bardzo ważne, bo niektórzy wysyłają takie rozwalone, rozwalone pliki i to potem ciężko potem popakować i tak dalej. W każdym razie czekam na waszą aktywność, na wasze komentarze i jeszcze raz wszystkim wam bardzo dziękuję za pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Mam nadzieję, że razem dobijemy do stówy. Do zobaczenia.